Jestem, dotarłam wreszcie do Chiang Mai po 3 tygodniach podróży z Bangkoku tak naprawdę, przez Pattaję i Phitsanulok. Jestem wreszcie w Chiang Mai. A tutaj pogoda mnie przywitała całkiem opłaczliwie, bo po prostu pada. Wczoraj padało, dzisiaj padało. Pani któraś gdzieś po drodze mi powiedziała, że wczoraj padało już od 2 dni non-stop. Jak patrzyłam na prognozę pogody, to nie wygląda na to, żeby to się miało zmienić. No i co tu teraz robić w taki super deszczowy czas w Chiang Mai? Nie wiem, będę dzisiaj wymyślać. Tymczasem chciałam pokazać, co mam dzisiaj na śniadanie. Dzisiaj moje śniadanie to jest omlet. To jest jeden z bardziej popularnych rzeczy w Tajlandii na śniadanie, czyli omlet z ryżem. Druga już jest mniej popularna, ale zawsze się do mnie uśmiecha, jak koło nich przechodzę i to są takie pięknie wyglądające sajgonki. Ach, fantastyczne. To są sajgonki z paluszkami krabowymi i tutaj jest ich 2, 4, no 6 takich połówek. Z sosem jeszcze nie wiem jakim, ale jak kilka dni temu jadłam je na którymś targu, to były przepyszne, więc nie mogę się doczekać. Co do tej herbaty. Ja nie bardzo mogę pić kawę. Ja bym wolała wypić po prostu czarną kawę z lodem, ale ja nie bardzo mogę pić kawę. W związku z tym znalazłam tą właśnie Thai tea. To jest czerwona herbata wymieszana z cukrem i z mlekiem skondensowanym i polana jeszcze mlekiem skondensowanym. Tej herbaty tutaj wbrew pozorom nie jest dużo. To jest duży pojemnik, nie wiem, tutaj może być 0,33, ale tej herbaty jest dosłownie taka szklaneczka, a reszta to jest lód. No i on tam się później z czasem rozpuszcza, więc lód również się przydaje. Tutaj w Tajlandii nie ma takiego problemu z wodą zanieczyszczoną, jak jest w innych krajach azjatyckich. Ja tą herbatę piję tutaj, odkąd przyjechałam, czyli od miesiąca prawie. Nie miałam żadnych problemów żołądkowych. Tak więc ten lód tutaj prawdopodobnie jest z kranu. Wątpię, żeby oni kupowali jakąś wodę filtrowaną, nie wiadomo jak, żeby zrobić ten lód. Natomiast ta kranówka, ona jest kompletnie, to jest taka woda destylowana. Jest bardzo dobrze przefiltrowana.
Są tego plusy, tak, bo nie chorujemy na żołądek, ale też trzeba pamiętać o elektrolitach, bo naprawdę w tej wodzie nie ma nic. Tak więc wracając do herbaty, ja sobie pozwalam na taką jedną. To oczywiście nie jest zdrowa opcja. Mnóstwo cukru. Pozwalam sobie na taką jedną dziennie. Jakbym mogła, to bym piła więcej, szczerze mówiąc, bo jest przepyszna i tutaj się jeść specjalnie nie chce, szczególnie jak jest upał. To naprawdę jedyne, co chcesz, to po prostu pić lód. No dobra, sajgonki zjedzone. Smoczy owoc i gruszkę zostawiam sobie na później. Więc przyszła chwila prawdy na te oto małe ciasteczka. Czy to jest to, czego ja szukam od 2 tygodni, czy jeszcze nie udało mi się znaleźć? Próbujemy. To jest to. Fantastycznie. Niestety nie wiem, jak się nazywają. Tutaj na opakowaniu jest tylko nazwa piekarni. To są takie ciastka maślane. Są pyszne. <clears throat> Dla mnie problem ze słodyczami w Azji ogólnie, również w Tajlandii, jest taki, że one są po prostu za słodkie. Oni uwielbiają cukier, więc tych słodyczy to jest cukier z cukrem i z mlekiem skondensowanym i jeszcze więcej cukru. Dlatego one są, jak się przesadzi z cukrem, to ta rzecz jest po prostu bez smaku. Znaczy, dla mnie to nie jest problem, szczerze mówiąc, bo jedzenie słodyczy nie jest moim głównym priorytetem tutaj. Ale te są bardzo dobre. Takie trochę jak nasze, szczerze mówiąc. Jak to takie kwiatuszki, które są wypełnione po środku właśnie jakimś dżemem, nie wiem, truskawkowym, czy jaki tam jest dżem. To jest ten sam smak. Może bardziej maślane są. No, to polecam spróbować. Przestało padać, ale dosłownie na godzinę, zanim się zebrałam i <laughs> wygrzebałam z hostelu, to z powrotem zaczęło padać. No cóż, to co mi zajęło tyle czasu, żeby wyjść z hostelu, to było grzebanie po tym, co tutaj można fajnego zobaczyć w Chiang Mai. Poza tym, że stare miasto ogólnie jest fajne, to I żeby sobie tak pochodzić, no to średnio przyjemnie w deszczu, wiadomo, więc szukałam czegoś, co można zrobić w środku. No i znalazłam kilka fajnych muzeów, więc właśnie idę do jednego z nich i no i tyle, i opowiem, jak było później. Deszcz przestał w końcu padać, wypożyczyłam rower i zaczęłam zwiedzać Stare Miasto. Dzisiaj trochę sobie spędzam czas w muzeach. Byłam w jednym muzeum ludów górskich, chyba tak bym to przetłumaczyła. Bardzo ciekawe, tutaj jest około 10 takich ludów właśnie. No i tam są dosyć szczegółowe informacje na temat kultury, języka każdego z tych ludów. Obecnie wychodzę właściwie z Muzeum Narodowego tutaj w Chiang Mai. Niestety nie pozwolono mi wziąć ze sobą nic poza komórką. Tutaj bardzo tego przestrzegają, są szafki, każą zamknąć plecak w szafce, nie mogłam nawet nerki ze sobą wziąć i absolutnie nie mogłam wziąć ze sobą kamery. Tak więc nie mam żadnego tutaj materiału z wewnątrz. Można popatrzeć na moich rolkach albo shortach na YouTubie. Tam zamieszczę. Generalnie też ciekawe muzeum, też warto przyjść tutaj, żeby poznać trochę kulturę i w ogóle historię tego regionu. Też dosyć szczegółowe informacje, fajne wystawy, fajne eksponaty. Ja tutaj spędziłam 2 godziny, tak bardzo, bardzo się nie śpiesząc, spędziłam 2 godziny, więc na przykład jeśli jesteście w Chiang Mai i pada i nie ma za bardzo co robić, to myślę, że to jest fajne miejsce, żeby tutaj przyjechać i czegoś się dowiedzieć o tym regionie Tajlandii, bo rzeczywiście jest on trochę inny niż pozostała część kraju, więc polecam.
W okolicach Chiang Mai i w ogóle tutaj na północy Tajlandii żyje wiele grup etnicznych, które zachowały ciągle swoją kulturę i kultywują swoje tradycje bardzo rzetelnie. Takich grup etnicznych znajduje się tutaj około 10. Największą z nich jest grupa, która się nazywa Karen, Karenijczyków. Jest tutaj na północy Tajlandii około pół miliona, ale poza tym znane są również takie grupy jak Hmong i Lisu. Z ciekawostek to podgrupą plemiona Karen jest grupa, która się nazywa Long Neck i to jest grupa, wśród których żyją kobiety, które przedłużają swoją szyję, zakładając obręcze na tą właśnie szyję. Do końca nie wiadomo, czemu one to robią, natomiast jest tutaj wiele wycieczek zorganizowanych do właśnie ludów Karen, między innymi longnecków, gdzie można takie kobiety zobaczyć. W Muzeum Domu Tradycyjnego Lanna znajdziemy niezaskakująco kolekcję tradycyjnych domów Lanna, otrzymanych zarówno z darowizn, jak i z zakupu przez muzeum. Muzeum to składa się z 8 domów z różnych lat XX wieku. Od tych najskromniejszych z jedną izbą, budowanych z bambusa i z dachem pokrytym liśćmi, po dwupoziomowe z dużym metrażem, z wieloma pokojami, w tym kuchnią i sypialniami. Fajnie odwiedzić to muzeum, ponieważ w północnej Tajlandii, ale również w innych państwach w tym regionie znajdziecie wiele domów, które są budowane w tym stylu, również współcześnie. Więc mijając takie domy, macie wyobrażenie, jak wygląda życie w środku.
Wat Chedi Luang została zbudowana w XIV wieku i była pierwotnie jednym z najwyższych budynków w starożytnej stolicy Lanna. Główny Chedi, czyli ta główna stupa, to co idzie tam wyżej, pierwotnie mierzyło 85 metrów. Został on aczkolwiek zniszczony przez trzęsienie ziemi prawdopodobnie w 1545 roku. Obecnie wznosi się na wysokość 60 metrów i trzeba przyznać, że jest całkiem imponującą budowlą, mimo iż zniszczoną. Jedna tylko strona tutaj jest odrestaurowana, reszta jest mocno podniszczona, ale ciągle piękna i warta zobaczenia. Świątynia ta znana jest również z corocznych ceremonii, takich jak Maha Bucha, która jest obchodzona w lutym i w marcu. Ceremonia ta musi być dosyć magiczna, ponieważ polega ona na tym, że mnisi, zarówno mnisi, jak i turyści chodzą dookoła świątyni z pochodniami. Więc musi to naprawdę wyglądać fantastycznie.
Chiang Mai to jest ważny ośrodek do nauki buddyzmu. Znajduje się tutaj kilka szkół buddyjskich, również w świątyniach. I no, tak jak do tej pory nie widziałam jakoś bardzo dużo mnichów, tak tutaj na terenie Chiang Mai są oni codziennością. Widać ich w bardzo różnym wieku i tak naprawdę w całym mieście.
Jezus Maria, jest <laughs> nie ma jeszcze 7 rano, a tutaj już koło tej bramy północnej jest, no dzieją się rzeczy. Rzucają butelkami w gołębie, żeby dobre zdjęcie ująć. Jest głośno, już są pierwsi turyści, robią sobie zdjęcia. Nie jestem jedyna szalona o tej porze. No, dzieje się. Tajlandia. A tak się bierze perfect shot. Są naganiacze tutaj gołębi, którzy mają dla nich ziarno. I później pani rzuca w nich butelką. No i ta osoba zaczyna iść w tym czasie. No wszystkiego w Tajlandii można zrobić interes, naprawdę. Nawet z gołębi, kto by pomyślał. Podobnie jak inne miasta tego okresu, Chiang Mai zostało zbudowane według astrologicznych i religijnych zasad i wierzeń. Wiele rzeczy tutaj ma swoje symbole i miało duże znaczenie dla lokalnej ludności. Na przykład wierzono, że brama północna symbolizuje władzę i powodzenie. Dlatego podczas koronacji król właśnie tą bramą wjechał do miasta, aby zyskać jeszcze więcej władzy. To było bardzo, bardzo ważne, żeby on wjechał tą północną właśnie bramą. Co ciekawe, Chiang Mai zostało zbudowane w ciągu 4 miesięcy. Pracowało nad budową tego miasta około 50 tysięcy budowlanych. Kształt miasta symbolizuje ludzką sylwetkę z głową, plecami, brzuchem, rękoma i nogami. Tego nie widać w kształcie tego miasta, natomiast wewnątrz tak są umiejscowione pewne rzeczy, żeby one jakby symbolizowały właśnie te części ciała. Stare miasto jest prawie kwadratem o wymiarach 2000 metrów na 1800 metrów, więc spokojnie można się tutaj po nim poruszać na piechotę. Zachowały się części murów obronnych Starego Miasta oraz wszystkie 4 bramy wjazdowe do miasta. Tutaj widzimy Pae Gate. To jest brama wschodnia, nazywa się Saun Dog Gate.
Ja wybrałam się te bramy oglądać o 6:30 tak naprawdę rano, ponieważ one się znajdują tutaj po zewnętrznej części miasta starego, która jest bardzo, bardzo ruchliwa w ciągu dnia, więc uderzam w porę, w której lokalsi również jeszcze śpią i ten największy ruch się jeszcze nie zaczął. To jest Chang Phueang Gate, czyli brama północna. Tutaj trwają wykopaliska. Tak jak mówię, była to najważniejsza brama tutaj w mieście. Legenda głosi, że zanim król Mengrai ostatecznie zdecydował się na założenie nowej stolicy swojego księstwa tutaj właśnie w Chiang Mai, poprosił on dwóch swoich takich przybranych braci, aby potwierdzili, że to jest dobra lokalizacja. I jednym z tych przybranych braci był król księstwa Sukhothai, a drugim był król królestwa Phayao. I właśnie ich pomnik jest tutaj w centrum Starego Miasta i to on symbolizuje właśnie to przymierze i tą przyjaźń wszystkich trzech królów.
Dzień dobry, melduję się z basenu. Dzisiaj jest niedziela. Myślałam, że będzie tutaj trochę więcej ludzi, aczkolwiek to nie jest basen publiczny, to jest basen przyhotelowy, który znalazłam jakieś 2,5 km od mojego hostelu. Fantastyczna miejscówa, wejście kosztuje 80 baht, szafka zamykana kosztuje kolejne 20 baht, więc zapłaciłam 100 baht, ale tak szczerze mówiąc tutaj no nie ma nikogo, nie ma kto mi czegoś zabrać, więc nawet tej szafki jakoś specjalnie nie trzeba brać. Woda fajna, jest czysto, jest tak czysto na azjatyckie warunki, bym powiedziała, czyli nie jest idealnie czysto, pewnie można by się do czegoś przyczepić, ale ogólnie jest bardzo w porządku. No i fakt, że tutaj rano jak przyszłam, były jakieś lekcje nauki, chyba pływania dla dzieciaków, więc było kilka osób z dziećmi, ale teraz od jakiejś godziny mniej więcej jestem sama. No, luksus jakiego mało. Niedzielny nocny market, który się odbywa tylko w niedzielę, jak sama nazwa wskazuje. Idę zobaczyć, co tam dobrego. Podobno jest on dosyć duży, jest to jeden z najstarszych marketów i największych tutaj w północnej Tajlandii. I idę zobaczyć, co ciekawego uda mi się kupić. To jedzenie przede wszystkim, bo takich rzeczy jak ciuchy to ja za bardzo tutaj nie kupuję, bo później nie będę ich ze sobą targać po prostu.
To tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek i zachęciłam Was trochę do odwiedzenia Chiang Mai. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, dajcie mi lajka i jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu. Pozdrawiam i do usłyszenia. Kamila, czyli Polka w podróży.